Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Diego i mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie usłyszy, bo już widziałem tutaj jakieś psy. W kolejnym odcinku Sir, You Are Being Hunted. Ostatnio byliśmy na wyspie zachodniej bodajże? Nope. Go away. Go away. CS go away. Ładny początek, nie ma co. Shut up, birds! Okej, więc... Teraz może chodźmy na północ. Może tam będzie jakaś łódka. Bażant. W sumie... Jak stoimy z żarciem? Z żarciem stoimy nie najgorzej. Jeszcze mamy nawet ciepłą herbatkę. Pewnie z prądem. Nie, że roboty to jeszcze szperacz. God damn it. I myślę, że to kolejny ten robot, ten właściciel ziemski. Landowner. Landowner. <laughs> Kurde, mi się tak język dzisiaj plącze, jeśli chodzi o angielski. Że to po prostu mordor na kółkach. Okej, nie jesteśmy specjalnie mega widoczni. Na północ! Okej, na razie gdzie mamy lornetkę? Damy sobie pod jedynkę na razie. Czy pod jedynkę, do ręki. <clears throat> Lot of Stones. Tylko niestety nie Rolling Stones. Mam nadzieję, że gdzieś tam będzie pomost z łódką. Przynajmniej cichą nadzieję. Jeszcze pada. No okej. Znowu ty. Z tego co czytałem, a specjalnie dużo o tej grze nie czytałem, żeby sobie nie psuć zabawy. O dobra, jest łódka. To on może zwrócić uwagę robotów. No okej. To już możemy mieć wyrąbane. Bo nawet jak zaczną do mnie strzelać, to mogę się po prostu wypiąć. Chrzancie się. Mam łódź. Save progress. Na północ! Skopać dupska wikingów, jak to mamy w zwyczaju. Jako my Słowianie.
W ogóle też taka ciekawostka. Uuu. Fancy castle. How about some castle crushing? Get it? Castle crushers?
I'll be quiet now, sir.
He?
Just let you get on with things. Good luck.
Good luck. Just good luck. Więc wracając do historii. Jeśli chodzi o dzisiejsze media, raczej media, no.
Forgive me, sir, but perhaps it's worth mentioning that your tweeds should keep you well hidden, provided you keep to the heavier foliage.
Fajnie, że powiedzieli, że mam tweed. W Anglii wszyscy mają tweed. Kobiety noszą tweed, mężczyźni noszą tweed, pieski noszą tweed. A wracając, mam nadzieję, że gość mi znowu nie przerwie. Zresztą wypromowano kiedyś wikingów i to dość nieźle, powiedzmy sobie szczerze. Gry, filmy, książki i tak dalej. No faktycznie, wikingowie jeździli, mordowali, rabowali i tak dalej. Ale zapomniał o jednym małym tycim szczególe. Kto ograbia wikingów? Chąśnicy nasi. Jomsborg. Uła. Uła. Tak będzie się bili trochę na dekiel. Doktorze Hu, pomocy? Pomocy! No chyba nie. Przejdźmy przez drogę na szybko. Mi się wydawało, że tam słyszałem dźwięk właśnie ten wydawany przez artefakty. Kto wie? Z tego co wiem, niby jego da się zestrzelić, ale... Czy zestrzelić? Tymczasowo wyłączyć. Zresztą nie wiem co, jak i tak dalej, ale... Wolę nie próbować. <coughs> Cholera, przepraszam. Mam tak mało amunicji. Mam nadzieję, że tu nie wleci na środek. W hasioku mamy... Uuu, rybę z frytkami. Fish and chips. Kurde, zjadłem rybę z frytkami.
James H. Paul, in memory of. Cat lover, brother, metal fan. 10 na 10. Czyżby, że tak powiem, jeden z przyjaciół lub jeden z twórców gry? Ale już gościa lubię. <laughs> Ale wątpię, że tak wyglądał. Cóż, idziemy dalej. Kurde, też tu jestem cholernie widoczny. Przeszperajmy te hasioki jeszcze. Kurde, ale fajne urozmaicenie, trzeba przyznać. What is the sandwich? Teleoptimist. Great person. Przepraszam, panie teleoptymisto, ale muszę stąd się zmywać. Jim Rossignol. Ku kolejnej wielkiej przygodzie. I szczury. Kolejna tabliczka pamiątkowa? W sumie, jak już łazimy, czytamy, to zerknąć można. W 1202 roku this site was too pokey for scaly mates. West Fumin. Too pokey. Pokey. I don't get it. Nie capation, nie tutation. Na logikę w okolicy antyków nie powinni chyba strzelać w terenie. No, zamieszkały, co to ciężko nazwać. U. Mogę się napić wody? A, to jest hasiok. Myślałem, że dyspenser z wodą. W sumie wypadałoby coś zjeść. Ryby z frytkami. Sporo zwraca. Surowego mięsa na razie nie będę jadł. Co mamy tutaj? Trochę kości, czaszka owcy, kości. Alas, eskal. Nie wiem, czy chciałbym zaadoptować przyjaciela. Takiego jak Wilson. Pozdrowienia dla tych, którzy pamiętają film Castaway. Poza światem. Oczywiście roboty.
Townbury House. Najpierw skoczymy tutaj. Dobra, ale bez biegania może. Będzie bezpieczniej. Pyk. O, jabłko. Co możemy zjeść? Zawsze 10 do przodu. Kurde, szkoda, że do tego nie ma amunicji. Może specjalnie wielkich obrażeń nie ma, ale zawsze broń. Zając. Ale na razie mięso jeszcze mam. A, szperacz. Okej, teraz miałem iść tędy. Może najpierw ta budka. Kolejna tabliczka. Zerknąć można. Let's go sneaky. Też przepraszam ogólnie za... Wow. Nie tak szybko. Za to, że materiały mają lekkie opóźnienia ze wrzucaniem i tak dalej, ale niestety sobie przyszli współlokatorzy ubzdurali remont. Uuu, wow. That was freaking close. Dobra, dajcie na tę tabliczkę na razie. Okej, tam jest jeden robot. Okej. Sneaky squeaker, uła. Uła, wow, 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 wow. O, jest, unload. Trochę amunicji. A teraz trzeba się pospieszyć trochę, bo będą się zlatywać. Czaszka, ale tutaj mamy artefakt. Nie, to jest ognisko.
Okej, mięso pieczone. Mogę to zgasić? Chyba nie. Dobra, się przebiegnijmy. Tup, tup, tup. O, kolejna tabliczka. Co mamy tutaj? The king ordered that this room should be shared with men from the surrounding villages. Wow! O, la, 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 uła. Kurde, dzisiaj mam Pietra. Którym już można powoli i zapisać grę. Teraz cichutko. Oni sobie postrzelają, a my się zmyjemy. Kurde, to trzeba było mieć farta. Nie oberwać. Może i te odgłosy, które przedtem słyszałem, to także były strzały, tylko no, nie skierowane do mnie. Już mi kot narzeka w tle. Przejdźmy się tędy. Dzisiaj niestety bez żadnego artefaktu. Przynajmniej na razie. A znowu to bydle. Oż ty mordę. U, grzybek. Seems legit. Kolejny. O, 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 o. What can I spy with my little eye? Okej, tam już są roboty, mam nadzieję, że mnie nie zauważyli. Okej. Zawsze jakiś jest. Aż się muzyka uruchomiła.
Teraz gdzie do cholery był pomost z łódką? Kolejny sobie tego nie odpuszczę. Choćbym miał coś zostawić. No okej. Nawet dwa. Is good. Na pewno nie w tą stronę. Pójdziemy linią brzegu. On już się znajdzie. To chyba było tam, jeszcze dalej. Momencik, muszę przeprosić, bo coś tam chyba kot odpierdziela. A, koty. Znajdą sobie zabawę ze wszystkiego. A konkretnie bieganie wokół drabiny i przesuniętej kanapy. To chyba było jeszcze tam dalej, tak? No, mi się wydawało. Ale póki co nie widzę. Ale jest całkiem okej. Mamy już dwa kolejne artefakty. O nie. Znowu nie ty. A teraz gdzie jest moja łódka? O, to jest pytanie na śniadanie. Uła. Roboty. W sumie to mogło być w zupełnie inną stronę. Tak chyba to tam pokazuje. Czyli znowu latanie. Jakby to była jakaś namiastka mapy, to bym się cieszył.
Teraz wielkie szukanie łódki. Ja spłoszyłem ptaki. Jak u mnie z amunicją? 4 strzały. Dobra, awaryjnie zawsze coś. Ścieżkę chyba. Coś tam poznaję, ale... W sumie idźmy za tym punktem na kompasie. No chyba nie. Może gdzieś w zamku? Teraz znaleźć odpowiednią drogę. Tam ten robot. Kurde, teraz kaj to było? No ty w mordę. Teraz to będę latał jak półmózg pewnie. <clears throat> God damn it. No, pójdę linią brzegu może. Na ten południowy zachód. A nuż widelec coś znajdę. Uuu, a głodny. Kurde, szybko mi to zleciało. To żarcie. Dobra, lepiej tędy nie idę. Tu jest jakaś mała wioska. Przejdziemy trochę na kuckach. Bo chcę jeszcze pożyć. Okej, widzę tylko jednego. Kuna fa. Jeżek się zgubił. A tak jak mówiłem, przebiegnijmy trochę dookoła tą wyspę, może się znajdzie jakiś punkt zapisu, który mam nadzieję, że będzie jakiś niedaleko. Ja, znowu nie ty.
Spadaj. Kolejny wiatrak. I roboty. Pomost. Nie pomost. God damn it. O, coś pod tym jest. Więc podejdziemy obczaić. Czemu by nie? I mam nadzieję, że to nie będzie ognisko. A, to jest ognisko. Kurde, się namnożyło tych myśliwych. Kolejny dym. Sprawdzę ze wzgórza, co to jest. Okej, po cichutku. Ognisko. Strasznie dużo ich na tej wyspie jest. Ja takie mam wrażenie. Tup, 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 tup. Dalej nic. <clears throat> Trudno, idziemy dalej. Uła. Primo on. Sekundo w końcu. Ile mamy na tym? O, dwa artefakty, nie jest najgorzej. O, grzyby. Białe. Możemy przetestować zaraz nawet. Kurde, zrobiliśmy jedno wielkie kółko. Ale jakby nie patrzeć, się udało. Jeszcze ten remont na dodatek. Jeszcze raz sorka za to opóźnienie, ale no niestety jak chcą ten remont, no to już pomogę. Tup, tup, tup. Save progress. I chwilkę można potestować. Chwilę, moment. Gdzie to było? Użyj. O, zwracaj, to nawet 20.
Na ten moment chyba już nic nie chcę więcej. Dwa budziki. W sumie budziki mogę wywalić. Discard, discard. Ponieważ mam to. Trąbę. Sobie trochę poukładam. To też mogę wywalić. To szmata tu, to tu. Małe porządki wiosenne. Moment. Ein kleiner Moment. O. To tu. To tu. To tu. To tu. I to tu. Chyba jest ok. Dobra, tak jak mówiłem, pomimo tego remontu postaram się wrzucić przynajmniej jeden odcinek dziennie. Tylko nie wiem, czy się wyrobię, już jest 21, kiedy to nagrywam w tym momencie. Ale tak, żeby mi już Vitality nie leciało. Więc tak, jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, dajcie suba i przypominam o moim małym konkursie na Facebooku. Na razie, hej!